Zodiakalne ryby i progresję, tak? I wychodzi na to, że przechodzisz do znaku barana. I co wtedy? Czas minął i stajesz się baranem. To jest fakt. Ale jesteś nadal rybą. Tylko masz charakterystykę bardziej porywcza, jesteś bardziej niecierpliwa. A ryby nie liczą czasu. Tutaj w baranie zupełnie odwrotnie. Czas też nie odgrywa rolę, ale gwałtowność. Niemożliwość załatwienia czegoś. To wszystko, co dotyka energii marsowej. W ten sposób organizujesz się. Po prostu organizujesz się, budujesz, funkcjonujesz, działasz, pędzisz. Można by było powiedzieć, to makabryczne prosto dla ryby. Nie, zupełnie. Po 30 latach przejdziesz do byka. I tutaj rozpocznie się zupełnie inna działalność. No cóż, <laughs> tak jest. Inaczej nie byłoby to takie ciekawe. Dlatego, że jest to jeden z elementów, które są, które działają, które funkcjonują, a my jesteśmy tacy niepowtarzalni. I dlatego ciągle nas coś zaskakuje. I dlatego też w założeniu Królewska Wiedza jest tą wiedzą niepowtarzalną. Jest tą wiedzą, powiedzmy, że fantastyczną. Bo trzeba przyznać, że astrologia daje ogromne możliwości i jednocześnie też wspaniały świat przeżyć, zajęć i tego wszystkiego, co jest przed nami. A to jest z kolei dla nas bardzo ważne, bo kiedy możemy się zmieniać, to wtedy nie jesteśmy ciągle w tym samym, bo byłoby życie marazmem. A tak to masz ciągle nowe propozycje, nowe historie, nowe życie.
A nie stagnacja i właściwie wtedy można by było powiedzieć samemu do siebie, jak się dobić. A kiedy mamy możliwość ciągłego podążania do przodu i planety też nam dają ten układ nowy, zupełnie nowy. Za każdym słowem nowy, za każdym razem. I co 2,5 roku zmieniamy tą Dładasamsę i wiemy o niej. Bo najważniejsze, czy wiemy o niej, bo jeżeli wiemy, to funkcjonujemy. Jeżeli funkcjonujemy, istniejemy. I wtedy zwyciężamy. I to jest ten moment, który dla każdego z nas jest tą doskonałością. Ja sobie bardzo cenię progresję, bo progresy dają nam rezultat zwycięstwa. Ponieważ jeżeli wiemy, w jakim czasie jesteśmy, to dla nas jest to czas niepowtarzalny, nazwijmy to tak. I o to chodzi. Także jako ryba, jako ta faza, ten okres, w którym istniałaś i ona zostaje już poza tobą, to powinnaś tylko się cieszyć, bo masz wówczas
Może zacznę żyć od nowa, ale
i przed tobą nowe zdobycze, nowe horyzonty.
Nowa przestrzeń. I to to. A w tym momencie to jest chyba najbardziej istotne. I w tej istocie jest cały kompletnie sens. Do zobaczenia i zapraszam wszystkich na YouTube, czy blog, czy vlog. Zobaczymy, jak to się rozegra wszystko, bo w tej chwili prawdopodobnie losy wszystkich nas są nieciekawe. Zobaczymy, czy ja przetrwam na YouTubie, czy YouTube czasami nie zrobi jakichś cyrków. Także bardzo proszę o subskrypcję, bardzo proszę o lajkowanie, bardzo proszę o komentarze. Staram się opisać te wszystkie komentarze. Tylko czy to się uda? Fizyczna niemożliwość. Jak tylko mogę, to tak. W tej chwili jest troszeczkę mnie łatwiej, ale zawsze za każdym razem stanowi to dosyć poważny problem, ze względu na to, że trzeba jednak poświęcić troszeczkę czasu, a czas, tak jak mówię, czasami się kurczy. Do zobaczenia i dziękuję bardzo z góry. Cześć.